Czy to prawda, że tutaj personel szpitala kazał pani pożegnać się wczoraj z dziadkiem, mimo że dziadek dzisiaj funkcjonuje normalnie, jest oczywiście pacjentem, ale nic nie wskazuje na to, żeby się wybierał gdzieś na tamten świat?
Tak, wczoraj o 9 rano zadzwoniła do mnie pani doktor Marta Kunkiel, powiedziała mi, że może dać mi taką ostatnią szansę przyjść, pożegnać się z dziadkiem, ubrać w kombinezon i tylko jedna osoba z rodziny i to wytypowała właśnie mnie, bo ja dzwoniłam do niej i ze mną rozmawiała, powiedziała, tylko ja mogę przyjść pożegnać się z dziadkiem.
A na jakiej podstawie ona twierdziła, że dziadek umrze, skoro nawet nie leży pod respiratorem, tylko pod maseczką tlenową?
Nie wiem, może mieli jakiś cel. Może chcieli coś zrobić.
Ta pani, która tutaj szarpała się ze mną, ona wie, że karetka dzisiaj jest prywatna, podstawiona przez państwa jako rodzinę, tak?
Została o tym poinformowana.
Mhm.
Karetka czeka już 2 godziny.
Nie znam się, jakie...
Czy ta pani jest lekarzem, czy ta pani jest z obsługi tutaj administracyjnej?
Dokładnie nie wiem, wydaje mi się, że jest to koordynator, bo wyszła.
Mhm.
Koordynator pielęgniarski. Tak się przedstawiła.
Mhm. Mhm. Zdaje się, że ta pani ma na imię Katarzyna, tak? Z tego, co mówiliśmy.
Tak.
Dobrze, będziemy pytać o tą sprawę, czekamy cały czas na policję.
Dobrze.